Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Już jest po walentynkach, czyli dzisiaj opowiem Wam, jak y, się czuję dokładnie sześć tygodni po operacji kręgosłupa. Dla osób, które jakoś natrafiły na ten filmik bez obejrzenia poprzedniej serii, to jednak tam Was odsyłam, żebyście wiedzieli, jeżeli chcecie wiedzieć, jak to wszystko wyglądało kilka dni po, kilka tygodni po i teraz troszeczkę przesuwamy się do przodu. Jest sześć tygodni po. A dlaczego nagrywam to wideo? Ponieważ yy, trzy dni temu, cztery dni temu widziałam się z moim chirurgiem, e, doktorem, który wykonywał e, tą operację. Była to operacja fuzji kręgosłupa. W moim przypadku była to druga operacja kręgosłupa. I e, opowiem Wam, jak wszystko się e, teraz u mnie dzieje oraz co powiedział pan doktor. Więc e, tak samo jak chyba miesiąc po, czuję się naprawdę super. Właściwie nie odczuwam żadnych bóli. E, zaczęłam naprawdę dużo więcej ćwiczyć, nie tylko już chodzenie, ale uwaga, jakoś ku mojemu zaskoczeniu pan doktor powiedział, że mogę już wskoczyć do wody na basen, ponieważ moje nacięcia bardzo ładnie się zagoiły. One zagoiły się wyjątkowo szybko. Były to dwa nacięcia na plecach i e, muszę Wam powiedzieć, że od momentu, kiedy wskoczyłam do basenu, to y, nie wiem, jakoś czuję się już zupełnie, y, dostałam taki zastrzyk energii, e, mogłam trochę popływać, rozluźnić się i tak jak po tej poprzedniej operacji kręgosłupa, ten pie-, te kilka pierwsze minut, może nawet sekund y, po wejściu do wody, kiedy nasze ciało nagle staje się takie lekkie i te wszystkie stawy zaczynają się rozluźniać i odciążać, było naprawdę wspaniałym przeżyciem. Pamiętam, to było dokładnie dla mnie tak bardzo fajne przeżycie poprzednim razem, a teraz chyba może nawet lepsze. Także pływam, dużo, dużo chodzę na bieżni, bo dalej jest zimno, mamy dużo śniegu w tym roku. Um, I zaczęłam też troszeczkę już wzmacniać moje ciało innymi ćwiczeniami. E, chyba wspomniałam to w tym wideo cztery tygodnie po, że kupiłam sobie taki e, przyrząd, taką maszynę jak gdyby do ćwiczeń, Total Body Gym. E, jest to taka deska, e, którą podciągamy do góry i w dół. A, i też sobie bardzo takie proste ćwiczenia na e, górną część ciała i pleców e, e, pomalutku dokładam do e, mojego menu ćwiczeń. E, dzisiaj też zrobiłam w końcu appointment, przepraszam, dzisiaj zrobiłam też kolejną, pierwszą wizytę na Terapię, czyli rehabilitację. I pomyślałam sobie, że nie tyle będę nagrywać tę terapię, co będę Wam pokazywała, później nagram Wam te ćwiczenia, które mój terapeuta, rehabilitant sugeruje w moim przypadku, żebyście mogli sobie albo porównać do tego, co Wy robicie, a może po prostu jesteście ciekawi, jak to wszystko wygląda. Zaznaczam od razu, że nie są to może ćwiczenia dla wszystkich osób akurat, które są sześć tygodni po operacji kręgosłupa, bo musicie pamiętać, że u każdego to wszystko przebiega inaczej. Także od razu takie wyjaśnienie. Co Wam chcę powiedzieć odnośnie wizyty u lekarza. Zanim poszłam na tą wizytę, pan doktor zlecił zrobić prześwietlenie kręgosłupa jeszcze raz, które zamieszczę gdzieś tutaj na ekranie. Będziecie mogli sobie podglądać, jak mój kręgosłup wygląda. I zobaczycie, u mnie są złączone dwa dyski, L cztery i L pięć, czyli cztery śrubki i taka jakby sztabka. Może złota, <laughs> chyba nie. I, i pan doktor właściwie z tego prześwietlenia może tylko zobaczyć, że ta sztabka chyba i te, i te śruby po prostu jakoś tam są. <laughs> Nie wiem, czy można tak naprawdę zobaczyć więcej ze zwykłego prześwietlenia. E, Tutaj chciałam się też e, odnieść do tego, że tak samo niewiele lekarz widzi podczas zwykłego prześwietlenia, kiedy ma dać jakąkolwiek diagnozę odnośnie ewentualnego urazu kręgosłupa i jaki to ma być uraz. Czyli osoby, które myślą, że wie, wierzą w to, że lekarz nagle wie dokładnie, co się z Wami dzieje na podstawie prześwietlenia, to jesteście w dużym błędzie. Ja się o tym bardzo, bardzo boleśnie przekonałam. Niestety bardzo wielu kręglarzy i też rehabilitacje prowadzone są tak naprawdę na podstawie tego pierwszego badania i często powod- mogą spowodować duże, duże problemy. Jeżeli kość jest złamana, pęknięta, to coś tam na pewno, to, to oczywiście jest widoczne, natomiast jakieś takie już poważniejsze problemy z typu, wiecie, ucisk na nerw i, i, i innego typu, gdzie ten ucisk jest i jak to wszystko wygląda, to lekarz musi zlecić o wiele bardziej zaawansowane badania, o których mówiłam w poprzednich tych filmikach. Także ja za sześć tygodni znowu odwiedzę pana chirurga. Tym razem zlecił już C A T scan i oczywiście nie pamiętam, chyba to jest rezonans magnetyczny, ale zawsze wiem, że mylę te dwa badania, więc upewnię się i umieszczę tą poprawną nazwę na ekranie. I wtedy tak naprawdę on zobaczy, na ile te, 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 to, to wszystko zaczyna się zrastać i goić. Potwierdził mi, że cały Cały powrót do zdrowia i zrastanie się i, i te nowe kości, które mają tam to wszystko y, połączyć, a będzie trwało do roku czasu. Natomiast ja czuję się, słuchajcie, zadziwiająco dobrze. E, Po pierwszych ćwiczeniach, które gdzieś tam sobie zapodałam na górną część pleców i rąk, miałam jakieś takie delikatne, delikatne, nie powiedziałabym ból, ale takie po prostu dziwne uczucie i później troszeczkę to odstawiłam, a, i teraz jest już super. Natomiast to nie był ból, to było jakieś takie, wiecie, delikatne, dziwne odczucie, a oczywiście po tego typu przejściach jesteśmy bardzo wrażliwi na cokolwiek, co się gdzieś tam w środku da odczuć. Także nie mam tak naprawdę Wam wiele nic innego do powiedzenia, jak to, że wróciłam do pracy. Właściwie dzisiaj jest, za dwa dni zaczynam prowadzić moje zajęcia wodnego aerobiku. Podkreślam, że bardzo, bardzo ostrożnie będę je prowadzić, czyli dalej nie będę się pochylać, skręcać tułowia, ani podnosić niczego ciężkiego. Natomiast niezmiernie się cieszę, że mogę też już wejść do wody i kontynuować nagrania moich treningów, no i oczywiście skupiać się w końcu na sobie, bo muszę Wam powiedzieć, ten okres niepracowania bardzo dużo dał mi do myślenia i mm, zawsze to powtarzam, że y, z każdych nawet takich niefortunnych sytuacji można wynieść y, coś dobrego, y, coś gdzieś tam nam się y, jakoś, nie wiem, rozjaśni, przejaśni i u mnie tak było. I ja zrozumiałam, że naprawdę przynajmniej przez ostatnie dwa lata troszkę jednak robiłam wszystkiego za dużo, mało odpoczywałam. Ja jestem taką osobą, że kończę pracę, kiedy jest skończona, a nie kiedy, wiecie, jest czas na odpoczynek czy coś takiego i może to był błąd, naprawdę troszkę zaniedbałam dbałość o zdrowia, o zdrowie. Co Wam chcę jeszcze powiedzieć w tym tutaj krótkim już filmiku, bo naprawdę nie ma o czym gadać, jest dobrze. Chcę nagrać jeszcze jeden, mam nadzieję, mam nadzieję, słuchajcie, że to będzie koniec tej serii. Wcale nie chcę czegoś takiego nagrywać, nie chcę być główną postacią w serii o bólach kręgosłupa, no ale niestety jestem. Natomiast na pewno nagram jeszcze jeden, podsumuję, mam nadzieję, ostatnią wizytę u pana chirurga i powiem Wam, jak to wszystko wygląda. A jeżeli nie usłyszycie nic więcej ode mnie, to jest koniec, żyję długo i szczęśliwie. E, a, I tego się trzymajmy, niech tak będzie. E, słuchajcie, na sam koniec, tak naprawdę to jest wszystko, co chcę Wam powiedzieć, ale na sam koniec, możecie już iść, jeżeli coś macie ważnego do zrobienia, natomiast na sam koniec chciałam Wam jeszcze o czymś opowiedzieć, ok? I to jest bardzo mocno połączone y, tak naprawdę z tymi tułaczkami naszymi, z tymi bolączkami pleców. Um, kiedy są jakieś, jeżeli należycie na fe-, do Facebook i do jakichś tam grup lokalnych czy coś takiego, ludzie często zadają pytania, Nasze community odpowiada nam na te pytania. Ja bardzo często korzystam z tego typu rad i sugestii i muszę Wam powiedzieć, że czasami naprawdę jakieś tam grupy mamusiek są lepsze niż y, arty, y, sztuczna inteligencja czy y, Google. Naprawdę, dużo, dużo szybciej i, i prosto do celu. Także ja sama korzystam z tego typu rad. Aczkolwiek, natomiast mało się udzielam, chyba że naprawdę znam temat. A temat, w którym się często udzielam, kiedy, kiedy, kiedy zaczyna po prostu, no bardzo, bardzo współczuję osobom, które e, niestety borykają się z tymi samymi bólami, a przede wszystkim bólem kręgosłupa, bo na innego typu e, bólach, powiem Wam szczerze, się nie znam. I nikomu nie doradzam, nie uważam się za lekarza, za, za kogoś, kto ma taką, wiecie, dużą wiedzę, a mimo że trochę liznęłam anatomii, fizjologii gdzieś tam na studiach. Natomiast y, dużo y, ludzi, którzy są w bólu, y, mówię o bólu pleców kręgosłupa, y, i pytają o poradę, um, ja im daję radę bardzo ogólną i tą radę chcę Wam teraz Wam dać i za chwilę wyjaśnię dlaczego. Zaufajcie swojemu lekarzowi. Już wspomniałam, właśnie taką radę dostałam od osoby, która przeszła też operację kręgosłupa i a, ten człowiek powiedział: spędź dużo czasu szukając dobrego lekarza, a kiedy go znajdziesz, po prostu mu zaufaj. I ja tak zrobiłam i to była naprawdę bardzo dobra decyzja. Um, nie wiem, czy ten typ operacji taki, tak super zadziałał, czy, czy ten lekarz, nie wiem, trudno mi to wszystko, wiecie, jakoś tak naprawdę jednoznacznie powiedzieć, ale a jestem ogromnie wdzięczna za tą radę i bardzo, bardzo wdzięczna lekarzowi, który tą operację wykonał. A po drodze słyszałam, myślę, że setki rad od osób, y, które nigdy nie miały operacji kręgosłupa, które borykają się z bólami bądź nie, a, i na pewno dają te rady, chcą nam te rady dać z dobrego serca. Także to nie jest, nie chcę tutaj absolutnie powiedzieć, że to są jacyś ludzie, którzy chcą czegoś dla nas złego. Prawdopodobnie będzie to, może, może będziecie mieli tego typu doświadczenia, a będzie to wasza rodzina, przyjaciele, ludzie, którzy z całego serca chcą wam pomóc i są przerażeni, na, kiedy słyszą operacja kręgosłupa i wy jesteście przerażeni i ja byłam przerażona i, i w ogóle nie jest to nic fajnego, jak wiecie zresztą.
przynajmniej z moich opowieści. Natomiast y, bardzo dużo rad może wykona, y, spowodować dużą, dużą krzywdę tym ludziom. Więc jeżeli oglądacie to, bo wy dostajecie takie rady, to na pewno wiecie, o czym ja mówię. Natomiast osoby, które to oglądają, bo może wasi y, bliscy rozważają operację kręgosłupa albo borykają się z bólem, a naprawdę uważajcie, co komu doradzacie. Um, rad jest tysiące i ja wiem, że jeżeli ktoś do, do odradza, doradza Wam coś, co sam osobiście przeżył, jemu to pomogło, to jest piękne i ta osoba chce, okej, to na pewno Wam pomoże i, i chce Wam po prostu ukrócić drogę, wiecie, poszukiwań tego rozwiązania, bo na, nawet na jeden problem kręgosłupa będzie kilka rozwiązań, okej? Ale teraz pomyślcie sobie o tym, yy, kim, kim jest ta osoba poza tym, że jej to pomogło, żeby doradzać Wam, żeby nagle z pełną, nie wiem, prawie gwarancją yy, zapewniać Wam, Was, że to Wam właśnie pomoże. Te rady mogą Wam bardzo mocno zaszkodzić. Czy mogą pomóc? Mogą pomóc, ale mogą też bardzo zaszkodzić. Yy, Ja zawsze powtarzam yy, do mojego syna i do osób, yy, kiedy taka tematyka wchodzi gdzieś tam w nasze towarzystwo, zwracajcie uwagę, od kogo bierzecie rady. Nie bierzcie rad od osoby, na przykład rad finansowych od osoby, która słabo sobie radzi finansowo, tylko ktoś, kto coś osiągnął. E, zaznaczam tutaj, zwróćcie uwagę, ja nikomu nie doradzam, że operacja kręgosłupa y, będzie dla Was właściwa. Nigdy czegoś takiego nie powiedziałam tutaj na YouTube i nigdy poza e, kamerą. Ja uważam, że jest to na pewno ostateczność. Trzeba tą decyzję bardzo mocno przemyśleć, rozważyć inne opcje, ale uważać, jakie to będą inne opcje. Um, dzisiaj dostęp do informacji jest przeogromny. YouTube, a no, wiemy, prawda? E, I jest to niby ułatwienie, ale tak naprawdę ogromne utrudnienie, ponieważ będziecie bombardowani e, przeróżnymi pomysłami. A tej osobie pomogła to, a tej osobie pomogło to, a tej to, a tej to, a tej to. E, I będziecie mieli taką głowę od tego wszystkiego i e, to wszystko kosztuje. To wszystko pochłania nasz bardzo cenny czas, nasze, stresuje nas, nasze emocje i prawdopodobnie e, może pomóc, ale może też nas bardzo mocno oddalić od tego prawdziwego rozwiązania. Czy lekarz na sto procent będzie miał, wiecie, dla nas idealną, idealne rozwiązanie? Też tego nie wiemy. A natomiast ja osobiście, jeżeli mogę Wam dać jakąś radę, to jednak poszukajcie lekarza albo dwóch, albo trzech i y, posłuchajcie tych ludzi. Jednak oni studiowali bardzo, bardzo wiele lat żeby, żeby te rady nam dawać i oni mają uprawnienie do dawania tych rad. Natomiast wszyscy inni dziękujemy Wam, ale nie wiem, gdzieś tam możecie, jeżeli chcecie tego słuchać, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo męczące czasami. I właśnie na sam koniec chcę Wam o czymś powiedzieć. Ostatnio weszłam na grupę um, właśnie Facebook i pewna osoba y, opisywała ogromny ból y, w kręgosłupie. Słuchajcie, ból kręgosłupa może oznaczać bardzo wiele rzeczy. Ja niecały rok też usłyszałam od kogoś o bardzo dużym bólu kręgosłupa. Była to osoba z nadwagą, starsza i gdyby na przykład napisała coś na Facebook, gwarantuję Wam, że dostałaby tą samą serię odpowiedzi. Skończyło się tak, że był to rak bardzo poważny i ta osoba niestety zmarła szybko. Ale jednymi pierwszymi oznakami były właśnie bóle kręgosłupa. Także e, tak szeroki jest zakres, wiecie, tych diagnoz, y, y, gdzie jednym tylko symptomem może być ból kręgosłupa. To może być nasza rwa kurszo, kulszowa czy, czy inne rzeczy, ale nikt na Facebooku tego nie wie, ok? Lekarz po kilku badaniach może tego nie wiedzieć. Nie wiem, dlaczego w dzisiejszych czasach ludzie czują się tak um, upoważnieni do dawania rad. Co Wam chcę pokazać? Zobaczyłam na Facebooku, słuchajcie, nie tak dawno, że ta osoba była w bólu, zapytała o radę, dała tam dosłownie kilka symptomów, jest to, był to mężczyzna. Na dzień dzisiejszy, bo ponieważ odpowiedziałam też, radę <laughs> dałam też tej osobie, ale tylko i wyłącznie tą, którą daję Wam, żeby się udała ta osoba do lekarza, a widziałam tam trzysta ileś rad, jeszcze ostatecznie. I to pewnie jeszcze, wiecie, dochodzą, dochodzą kolejne. Natomiast ja Wam przeczytam kilka, które pojawiły się na samym początku i dosłownie odczułam um, ten stres, ten, to takie, taka, taka kompletna, wiecie, jak to mówi się, e, nie przygnębienie, tylko kiedy wszystkiego jest po prostu za dużo. E, ja się dokładnie tak przy, przytłoczenie, przytłamszenie, przytłam, jeżeli jesteście przytłamszeni, to jest bardzo a, takie, wiecie, w sytuacji, kiedy macie ból i, i nie możecie normalnie żyć i wiecie, że każda z tych rad kosztuje, coś kosztuje, poza ćwiczeniami, ale y, no, okej, przeczytam Wam kilka i zobaczycie, o czym mówię. A, jeżeli nie jesteś na, na, na coś uczulony, spróbuj D M S O na Amazon, <laughs> ok? Tutaj ktoś polecił klinikę akurat i pewnego lekarza, także myślę, że to rada jak najbardziej, która jest, myślę, ok. A Majamil, nie znam, nie wiem niczego, na co czytam, po prostu mówię Wam tylko, co, co tutaj piszę. Tutaj ktoś zlecił Re, physical therapy, czyli oczywiście rehabilitację, prawda? Klawiki. Na pewno pomogą klawiki. E, ja poleciłam lekarza, specjalistę. Ok. Ćwiczenia rozciągające. Wszystkie wymienione przez Ciebie leki nie pomogą Ci na pewno. Jak sam wspomniałeś, już nie pomagały. E, za to zniszczą Ci żołądek. E, ćwiczenia rozciągające brzmią bardzo niewinnie, ale uwierzcie mi, też mogą swoje zrobić. Tak samo jak joga i pilates, które uwielbiam, ale nie wszystkie ćwiczenia są dla wszystkich. Kręglarz, ale nie doktor Google. <laughs> Poniekąd Facebook, doktor Facebook też nie jest dobry. E, tutaj kolejna rada od jakiegoś lekarza i, i tutaj witamina B dwanaście, e, tutaj dekompresja i wzmacnianie kręgosłupa. No i oczywiście ćwiczenia, zestaw ćwiczeń i link do y, tego typu ćwiczeń na YouTube, co tak jak mówię, wcale nie musi być złym powodem, pomysłem, ale może być bardzo złym pomysłem, bo my nie wiemy, co ta osoba tak naprawdę, jaki ma problem, prawda? Witamina B dwanaście w zaszczykach, najlepiej z Polski, bo jest mocniejsza i pełna recepta, dziesięć ampułek przez pięć dni. Jest. Tutaj znowu link do jakiegoś y, lekarza. Kolejna rada, żadne leki nie pomogą. Y, następna pani jednak pisze, że ibuprofen sześćset miligramów i ćwiczenia z YouTube. Y, tej osobie to pomaga. Y, tutaj też pełna recepta, słuchajcie. Y, ale no dosłownie cała recepta, wszystko. Z chińskiej apteki coś takiego, z tej takie. Nie będę tego czytać, bo nie chciałabym nikogo tutaj zachęcać może do kupowania tego typu leków, bo naprawdę nawet nie wiem, co to jest. A no tutaj fizykoterapia to, tak jak mówię, lekarz może zlecić jak najbardziej. E, oczywiście chiropractor, czyli nasz kręglarz, na pewno Ci wszystko ustawi. To jest okropna rada. E, Tutaj też ćwiczenia z YouTube i link. E, Kolejne Majamil i Opokam, czyli jakieś leki zakładam z Polski. Tutaj już poważniejsze leki na receptę, seria na dwa tygodnie. E, Tutaj rehabilitacja, pani pomogła, więc piszę siedem miesięcy bólu, trzy zastrzyki między bla bla bla, całą swoją historię, akupunktura, e, akupunktura tej osobie pomogła. Kolejna pani fa, fa, fascia release i cały zestaw, w czym ona się specjalizuje. Wiem akurat, o co tutaj chodzi, ale to też może być zupełnie nie przydatne w bólach kręgosłupa. No tutaj też zestaw, kiedy brać ibuprofen na noc, w no, rano i tak dalej, i tak dalej. E, Cayenne pepper trzy razy dziennie. Mm, kolejne linki. Tutaj znowu y, pan doktor, no to akurat dobra rada. Mm, Disilofenek jakiś.
Lepszy niż Diclo. No i oczywiście jakieś tutaj dwa dodatkowe leki. No tutaj bardzo dobra rada. Alkohol, większa dawka. Tylko i wyłącznie ćwiczenia, żadna chemia. E, tutaj pan pole, poleca inversion table, czyli oczywiście naturalne suplementy, leki przeciw, e, przeciwzapalne i kapsułki turmeric, e, no i coś, co regu-, regeneruje chrząstki. E, zgadzam się, te wiele, wiele z tych rzeczy na pewno pomaga na kręgosłup, aczkolwiek, e, inversion table, nie wiem, czy wiecie, co to jest, to jest taki stół, ja kiedyś takie miałam, na którym wisi się do góry nogami. Może być tak samo fatalną radą, jeżeli tam już jest jakiś poważny problem. E, Cortisone shot, czyli zastrzyk sterydowy w kręgosłup. E, a propos, jeżeli, e, to zleci Wam lekarz, to ja w szpitalu, e, na telefon nagrałam też, e, moje przeżycie z tym cortisol shot, czyli epiduralem. E, jeżeli chcecie, to załączę to pod koniec filmiku. E, kolejna rada, to już kończę. E, Isotonix magnesium, jakiś pain cream, krem, e, rozciąganie mięśni, e, środki przeciwbólowe już nie reagują. Nie wiem, o co tutaj chodzi. E, stawianie baniek, słuchajcie, wyciąga toksynu, pomogło wielu osobom. Jeżeli chcesz, to gdzieś tam robi. No i zakończymy na kolejnej radzie. Marihuana. <laughs> Tutaj jest, e, już w Stanach niestety to wszystko legalne, więc, e, polecają sobie to na Facebooku. I tak jak mówię, wcale nie twierdzę, że te rady gdzieś tam nie pomogą, ale myślę, że y, trzeba bardzo uważać na to, co czytamy i co bierzemy poważnie, bo y, tak jak mówię, jeżeli nawet Wam nie zaszkodzą, to mogą Was bardzo daleko odsunąć od jednak tej prawdziwej pomocy. Także kończę, pozdrawiam Was serdecznie. E, idę dzisiaj na spacerek, e, potem do basenu i, e, za sześć tygodni opowiem Wam, mam nadzieję, o tym, jak wspaniale się czuję i mało tego, będzie już wiosna. Pozdrawiam serdecznie, pa, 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 pa.